Halo, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale i w dzisiejszym odcinku odblokuję pierwszego zadymiarza za te białe punkty, nie te chromatyczne, tylko te białe, ale zanim jednak zaczniemy, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, tam na dole napiszcie komentarz, jak wam się odcinek podoba i zapraszam na mojego Instagrama oraz serwer Discord, który jest w tym momencie aktualizowany. Ale nie przedłużając, zapraszam serdecznie do oglądania. Więc jesteśmy już tutaj w grze. Jak możecie zauważyć, brakuje nam tylko i wyłącznie 4 punktów tych, żeby odblokować pierwszą moją postać za te właśnie punkty. I dzisiaj to zrobimy, ale wyszła niedawno nowa postać, czyli Chuck, i widzę, że tu można przenieść. Zostało 1 dzień i 14 godzin, więc sobie te punkty mocy tutaj przełączymy na niego. Nie chcę tego Chestera, podejrzę. Chestera nie ten, kiedyś go zacząłem, chciałem go mieć, ale teraz odblokujemy sobie właśnie Chucka, czyli przełącz punkty, przełączamy te 1800 punktów, a nie, jednak 950 tylko możemy przełączyć. Okej, no to przełączamy w takim razie te punkty i odblokujemy otóż tego potężnego zadymiarza. Tutaj jeszcze zostanie zrobiony SS-ik, żeby <laughs> mieć to. Może na miniaturkę, może gdzieś, nie wiem. I do dzieła. I mamy, no i zostało nam tylko 946 punktów na Chesterze do dzieła, więc tutaj gdzieś to zostało, dobra, czyli te 946 zostało, parę punktów, te 946 nam zostało, resztę mamy Chucka. Co tu jeszcze darmowego w sklepie? Darmowego w sklepie mamy te kredyty, to są kredyty, dobra, nie jakieś te punkty, dobra, okej, zapamiętam to sobie, to są kredyty. I tak, szukamy Chucka, gdzie jest ten Chuck? Mamy tutaj Chucka, od razu go zupgrade'ujemy na jakiś porządny poziom, bo z tego co widziałem i grałem przeciwko niemu, to naprawdę Chuck jest potężnym zadymiarzem, potężnym zadymiarzem. Co on tutaj ma? Przechodzi przez ścianę, okej, Chuck usuwa najbliższy słupek i doładowuje swój super atak. Wiecie co, weźmiemy to. I Star Powera nie mogę mieć, bo nie mam za dużego levela. Ale damy mu jeszcze powera tutaj, okej. Dobra, wybieramy, nie mamy skina do Chucka, 10 tysięcy, 1000 kredytów on kosztuje, tych błyskotek on kosztuje. Dobra, jeszcze odblokujemy sobie te i zobaczmy, co my tutaj za mapę mamy. Uuu, będzie ciężko na tej mapie, ale to może jakąś inną sobie weźmiemy. Weźmiemy, no knockout sobie weźmy, wypróbujemy Chucka na knockoucie, 0 pucharków na razie na Chucku. Na następnym live'ie będzie on wbijany. Nie wiem, czy ten live już był, czy jeszcze dopiero będzie. Więc zobaczymy. Mamy już ulta naładowanego z tego, co widzę. Okej. Nie wiem kompletnie co... Znaczy wiem, co on robi, ale nie wiem, jak to zbytnio stawiać. Więc dobra, postawimy to tutaj. Okej. Możemy to tu postawić. I jak to działa? Muszę to...
A, do najbliższego to podchodzi? Czy jak to działa? Bo ja tutaj kompletnie tego nie ogarniam. A, do najbliższego to podchodzi. Chyba. Chyba do najbliższego właśnie to podchodzi, okej. Dobra, to muszę to zapamiętać. <laughs> Nie wiem. No kurczę, no ciężko będzie. Dobra, walimy to tutaj. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze tutaj gadżet zostanie użyty. No i porobieni, no i easy win na początek, spoko. Jeszcze nie ogarniam mechaniki tego Chucka, no ale dobra. Najwięcej eliminacji. O, ja miałem tylko 15 koła damage'u, dobra. I Falk chce jeszcze raz zagrać, nie ma opcji. Jeszcze mityczny star drop i co tutaj dropnie? Drugi mityczny w moim życiu. Jeżeli chodzi o dropnięcie, no i tutaj trzeba chwilę poczekać. Colt, Boże, kto to wymyślił? Golda tutaj dawać. To jest jakieś chore. Dobra, jeszcze raz zagramy knockout. Zobaczymy, może tutaj odkryję jakąś mechanikę. Jeszcze tej mechaniki do końca nie ogarniam. Widziałem, jak oni się przenoszą pomiędzy tymi, ale to nie wiem. Troll w przeciwnej drużynie jest jakiś. Okej, mam nadzieję, że też będzie trollem. Więc walimy sobie to na środek. Okej. To tutaj walniemy sobie. Tu gdzieś chłop był. Buster. Ale zostaje porobiony. No i nie przetestuję sobie tego, jak to zrobić. Dobra, tu chłop zaraz będzie. Tu jeszcze walniemy to. Pyk, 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 pyk. Oj, ej, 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 Buster. Ty tutaj... Coś się tutaj, jakaś strefa taka pokazuje. Okej. Nie wiem, jak oni, ludzie się przemieszczają pomiędzy tymi. Pewnie to jest jakiś star power do tego. No ale okej, dobra, niech będzie, niech będzie, niech będzie. 16 pucharków na razie. Dobra, zobaczymy, jak on się sprawuje na zdymie. Bo na nokaucie widzę, że jest super na razie. W sumie to boty za mnie to wszystko robiły, ale mniejsza z tym. Może coś tutaj się uda ugrać jeszcze. Chłop 3 lata gra w Brawl Stars, ta Lola, z którą jestem w teamie, okej. Dobra, walniemy tutaj tak, pyk. No chodź tu, mordeczko. Ajajajajaj, dobra. Zmarnowałem ulta, dobra. Nie potrafię strzelać tym kompletnie. A, to jakoś tak działa, okej. Dobra, nie wiem jak... <laughs> Nadal nie wiem, jak to działa. To jakoś mnie przemieszcza pomiędzy dwoma, ale no XD. Dobra, ja muszę naprawdę wykminić tą mechanikę tego Chucka, bo to jest lipa. <laughs> Bo na razie to ja się teleportuję tylko do jednego. Okej.
Dobra, sprawdźmy to. A, nie sprawdźmy, nie sprawdzimy sobie jednak. Jednak nie sprawdzimy. A, koniec meczu, okej, dobra. Na szybko. Wait, ja chcę coś sprawdzić, no, bo to tutaj coś mi tu nie gra. Arena treningowa. Zobaczmy, co ten Chuck naprawdę potrafi, bo tutaj, kurczę, tak nie ufam temu Chuckowi zbytnio. Jak to działa? Muszę to wykminić, wait. Czyli tak, tutaj zadajemy damage jakiś. Okej. Spoko. Jak to działa? No okej, jestem tu, a chcę się dostać gdzie indziej, halo. Czy to jakoś będzie działać specjalnie pode mnie? O, walnę to tu. No i co to mi robi? Ja chcę się przenieść tam, halo! Czy mogę jakoś inaczej? Nie wiem. No, <laughs> nie wiem, jak to działa. Kompletnie. To mnie przynosi do najbliższego tylko, halo. Nie wiem, jak ten Chuck działa, naprawdę. Dobra, jeszcze jedną gierę zagramy, zobaczymy, co tutaj... Czy może jakoś mi się uda to wykminić? Nie wiem, też na zadymie zagramy. A, niech będzie, zadyma. Jak już zaczęliśmy zadymę, no to... Kurczę, ciężko było nie skorzystać. A, kurczę, powiem wam, że ciekawie. Ciekawa postać. Chyba że tylko jeden można postawić. Stacja początkowa i stacja końcowa. A zrobimy tak, o. Dobra, tego wykończymy dziada. Jeszcze możemy coś postawić takiego. Dobra. Coś tam się otworzyło, <laughs> nie wiem co. Kurde, nie ogarniam. Ja próbuję wykminić, o co z tym czakiem chodzi. Wow! Mnie przyniosło, <laughs> nie wiem, jak to działa. To mnie przyniosło jakoś, ale XD jak? Nie wiem. Dobra, czy skupmy się na wygraniu meczu może. To będzie prostsze zadanie. Dobra. Podaj! Mordo! No, nie poda mi piłki, dziad.
Dobra, porobiliśmy go. Muszę wykminić tą mechanikę. To jest podstawa, żeby grać Chuckiem. Nadal tej mechaniki nie ogarniam, jak to działa. Więc to jest trochę dziwne. Okej, jeszcze star drop. Bardzo rzadki. Okej, jest gitara. Jest gitara, jest star drop. I co tutaj dostaniemy? Punkty mocy. Superancko. I mi się to podoba, i mi się to podoba, jest super. A więc, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Odblokowaliśmy nowego zadymiarza Chucka. Wbiliśmy na nim 8 level, 32 pucharki, mechanikę muszę nadrobić tutaj. No i co, łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem tam na dole, komentarz pod filmem, jak wam się odcinek podobał i do następnego, siemaneczko!